Cześć, tu DarkSirNobody, jest ze mną Patty.
Cześć!
Witam w kolejnym odcinku Forgotten World.
W odcinku szóstym.
Odcinku szóstym, tak jest. I w dzisiejszym odcinku my się skapczyliśmy tutaj, że zrobiliśmy małego faila, bo dostaliśmy się na 5 wysp, mimo że nie zbudowaliśmy jeszcze tego mostu z grzybów wielkiego. Także w dzisiejszym odcinku to zrobimy.
Więc dzisiaj to zrobimy.
Zrobimy tak, że sobie domek to przynajmniej 10 na 10 klatek bodajże, tak?
Mhm. I domek będzie tam, o. Tam, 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 tam. Tam, tam. <laughs> W ogóle
Tam na tym krówkowym świecie.
na tym takim dużym świecie. Tam za dżunglą.
Tam, gdzie żyją krówki. No, dobrze.
No. Powiedz mi, zajmujemy się jakoś osobno tymi zadaniami, czy razem? Na przykład ty most, ja zrobię teren pod domek, czy nie? Czy razem, czy jak?
Wiesz co, myślę, że będzie dużo sensu, jeżeli zrobimy... Wiesz co, nie wiem, czy będzie się opylać ten most zrobić razem, bo on będzie ciężki do zrobienia ogólnie, a jak dwie osoby się tam wepchają, to już w ogóle, no nie. Ale ja się już troszeczkę przygotuję do tego mostu i może ja zajmę się mostem, a ty zajmiesz się tym domkiem.
No. Dobra. To ja sobie wezmę trochę drewna. W ogóle mieliśmy nagrywać, umówiłam się dzisiaj z Darkiem na nagrywanie na godzinę 10, coś w tym stylu, ale wiem, że Dark powiedział wcześniej, że nie wie, czy wstanie do tej godziny. Więc tak o 10 go jeszcze nie było, to ja mówię, a zdrzemnę się jeszcze chwilkę, bo jestem zmęczona. Gdzie jest? Mogę siekierkę wziąć?
Proszę.
Jestem zmęczona, no i zdrzemnęłam się. I tam, o której godzinie dzwoniłeś?
Gdzieś koło 12.
No, nie, po 12 już było. Tak, było po 12. I ja nagle słyszę, że Dark do mnie dzwoni. Zerwałam się z tego łóżka, po prostu w popłochu. Pozrzucałam wszystko. <laughs> Miałam kabel, ja miałam słuchawki koło łóżka. Pozrzucałam wszystko po prostu tym kablem, go pociągnęłam. Telefon mi się rozwalił. <laughs> Spadło mi lusterko, takie okrągłe z nóżką. Rozbiło się.
Wiesz co, Patty?
No.
Jest taki problem, że mamy dzień. A jak w ogóle jest problem, żeby posadzić gdzieś grzyba, a my musimy sobie wyhodować tego wielkiego grzyba, no nie? Więc może ja to po prostu, żeby zdobyć więcej tych grzybów, to ja sobie to zrobię w nocy, a teraz ci pomogę z domkiem.
Okej. Dobra, ja tu trzeba powycinać drzewa. <clears throat> A w jak...
Ja ogólnie tutaj tak poza nagraniem troszeczkę ucywilizowałem jeszcze bardziej tą naszą pierwszą bazę.
No.
Dodałem kilka skrzynek i troszeczkę porządku tutaj porobiłem. Tak wykopałem także cobblestone. Dosyć długo siedziałem tam na tamtej wyspie i wydobywałem surowce.
A tu coś robiłeś? Bo tu jest jaskinia. <gasps> Creeper, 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 creeper.
Ojej. Nie, tam ta jaskinia jest po prostu.
Cicho, może uda mi się zabić creepera.
Uuu.
Patty? No, jasne. W takim... No czemu ty wybuchłeś? Jak?
Chamstwo.
Naprawdę, no. Ale mnie ciekawi ta jest... Mogę tu zajrzeć?
Proszę.
Tam jest na bank spawner creeperów. Tam jest kolejny creeper.
Oho.
Nie, ja tam jednak nie pójdę. No też tu idzie.
Ja wiem, gdzie jest. Wiesz, jest takie zadanie.
Nie, ja mam lagi, ja nie mogę zabijać creeperów.
Tak. Ojej. A ja mam 30 FPS-ów.
Znaczy ja też mam, ale coś mnie tak czasami ci powiem ścina. Nie wiem czemu.
Nieładnie. W każdym razie, bo mamy zabezpieczyć na wyspie Dungeons tamte spawnery.
No. No.
A potem mamy znaleźć i zabezpieczyć spawner na innej wyspie, poza tym, na tamtej wyspie. No ale właśnie, ja znalazłem tam ten spawner. Ten poza tamtą wyspę, poza dungeonem.
Gdzie go znalazłeś?
Na tym odłamie skalnym, na którym mamy kopalnię. To znaczy wiem, gdzie jest, nie znalazłem jeszcze, że tak powiem, go samego, ale wiem, w którym miejscu jest.
Tak? Mhm. No to się go potem rozwali. No właśnie. Idziemy tam czy nie?
Chodźmy.
Dobra, ale to może pochodnie, co? Bo ja nie mam pochodni.
Ja mam 7 czy 8 pochodni, tak.
No poczekaj, to ja wrócę.
To może ja sobie siekierkę też zrobię.
Okej. Ale mam klatki, chodzisz mi w klatkach. <laughs>
Ojej.
Ale mam 30 FPA, 27. Oj, nieładnie.
28 mam.
20! No co jest? Ej.
Dobrze, że nie 7. Ja ostatnio na M3 nagrywałem odcinek z Karimirim i miałem 7 FPS-ów.
Mhm. No, ze mną nie jest tak źle. Dobra, co ja miałam zrobić? Chodź.
Pochodnie, ale one są tutaj. To znaczy nie, one są tutaj, no.
Okej.
Dobra, weźmiemy sobie postak.
No. Chociaż nie wiem, czy nam tyle będzie potrzebne.
Oj, tam przezorny zawsze ubezpieczony.
I jeszcze mi się kilof przydał. Gdzie jest workbench? Tu jest workbench.
Hop, hop. <laughs> Okej. O Jezus, znowu pada deszcz, to po prostu się noc robi.
Nie, noc się zrobiła.
Szkielet do mnie idzie, szkielet idzie. <laughs> O.
Au! Ja oberwałem.
<laughs> Giń, zgiń!
No i mamy więcej kości. Jaj. Chodź spać, Patryk.
Może, no właśnie.
Masz strzałem.
Domyślam się.
Ja o dziwo nie mam, mimo że też oberwałem.
Dark.
No.
Położysz się. <laughs> Tylko nie chrap.
<laughs> O co ty mnie podejrzewasz, no?
Weź, ja z moim tatą czasami jest masa... O nie, wróć, stop, wróć, nie wybuchaj, no kurde. A no,
No fajnie.
Ja to już naprawiam, już to naprawiam.
Fajnie, fajnie. Masz drewno i płotki i te wszystkie inne.
Płotków nie mam. Kobla też nie mam.
Dobra, wezmę kobla i...
<laughs> Ale kobel mi był tylko jeden, tylko płotki są potrzebne. Płotki mam 4. No żeż głupie creepery. Jeszcze potrzebuję 2, 4, 6, 8, 9 płotków.
Spoko, mam 10.
Jaki? O czym to ja mówiłam? A, jak jadę gdzieś z tatą i ja mogę spać w pokoju obok niego. Oddzielonym jeszcze przed pokojem. Jeszcze jakimś innym pokojem. Ja go i tak w nocy słyszę, jak on chrapie. Jak można tak głośno chrapać? Jak?
No cóż, mój dziadek, jak jeszcze żył, to była najlepsza historia, bo on jak chrapał, to tak była cisza, cisza, cisza i jak nie chrapnie.
Co tu, skąd tu kri?
No stał obok siebie, chciałem ci powiedzieć, ale...
No to czemu nie powiedziałeś? <laughs>
Cóż, myślałem, że go widzisz.
Nie mam lagi. Czemu ja mam lagi?
Bo masz komputer z Dirta.
Przepraszam. No wiem. I co z tym? Skończyłeś mówić, czy nie, czy nie? W sumie chyba coś mi nie... Chyba się odcięłam na chwilę. Aj tam. Krówka, zrób mu. Mu. No zrób mu. Mumu. Nie chcę zrobić.
Zrobiła.
Tak?
Tak.
A pół. Czemu ja nie słyszę?
Może masz problem z dźwiękiem albo...
Dobra. Jesteś tu?
Jestem.
Zaprowadź. Panowie przodem.
A ja... O.
Wiesz, czego nie wzięliśmy?
Tak. Mieczy.
Miecza. <laughs> To czekaj, to ja zrobię. Nie zrobię. Nie ma, masz kobla?
Nie mam. Uważaj!
Uważam.
Kurczę, jej się nie dało. Nie dało się nie wybuchać.
Czekaj. Czemu ja mam znowu lagi? Ja wiedziałam, pierwsze 4 odcinki super, to kolejne 4 muszą być do bani, no. Ach, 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 ach. Co robisz? Czy tak ruszasz tą mychą?
Zabijam zombiaka.
Aha. Dobra, robię mieczyki. Mieczyki są. Trzymaj. Wyrzuciłam ci go? Wyrzuciłam.
Dziękuję, tak, wyrzuciłaś.
Uuuu.
No kurczę, tutaj jest jakiś spawner. Pełno jest tych zombiaków. A!
A, uważaj.
Pełno wszystkiego. Kurczę, zaraz zginę.
Ja też. Zginąłeś?
Zginąłem!
Oj, ja tu jestem, to chodź.
Biegnę! Biegnę, na szczęście...
Biegnij. Creeper!
O, nie, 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 moje rzeczy.
<laughs> A ja je wzięłam, wiesz?
A, to dobrze.
Creeper, sio! Nie podchodź, o Boże! Gdzie on jest?
Dobra, szczęście, że... O, jest u mnie. Uważaj, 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 uważaj. Tam.
<laughs> Dobra, nie ma źle.
Super.
Tu nam może wybuchać. Odkopię nam coś, to teraz tak. Co, siedź w tej dziurze tutaj. Siedź tu, w tej dziurce. Wejdź tu. <laughs> I tak, chcę ci dać łopatkę.
Łopatkę, siekierkę, kilof i mieczyk.
Kilo. Miecz.
I pochodnie.
Chlebki. Płotki. Drewno. Pochodnie. Białe drewno. Rotten flesh. Pajęczyna. Coś jeszcze?
<laughs> Tyle. Dałaś mi więcej niż miałem, ale okej.
Tak?
Tak.
Emeraldy. Możemy wykopywać, nie?
Tak.
Ale nie tym kilofem. Dobra.
No, zdecydowanie nie tym. No nie, tutaj są pająki jaskiniowe.
Jaskiniowe! To niedobrze. Ale
To niedobrze, bo trzeba będzie spawner zabezpieczyć, a my jeszcze nie możemy.
O, chyba ci uderzyłam miecz.
Czekaj, czekaj, my się...
O kurcze, o kurcze, creeper, dark. <laughs>
O shit, o shit, o shit. A!
Tam są krowy! Dużo krów. <laughs>
A ja mam jedno serduszko.
Nie jest dobrze.
Nie jest dobrze.
<laughs> Ale chyba cię tam widzę, tak mi się nie ładuje mi się wyspa jeszcze, to cię widzę. Jeszcze żyjesz, nie?
Jeszcze żyję jakimś cudem. <laughs>
Brawo!
Dobra, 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 żyję, żyję, żyję.
Dobra. Idę do ciebie, idę, chyba idę do ciebie, nie jestem pewna, ale chyba idę. Idę.
Jesteś, jesteś. Okej, więc mieczyk, kilofik, Iron Axe, jeszcze co miałaś? Mięsko miałaś?
Pochodnia.
Pochodnie. Uważaj, uważaj, klipa, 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 klipa.
No.
O. Tak, wiesz co, zamiast uciekać od niego, to ty oczywiście do niego wlazłaś.
<laughs> Ja myślałam, że on idzie tam.
Dobrze. Dobrze, mam twoje pochodnie. Co jeszcze?
One się tu... O, dobra, to wszystko, resztę możesz sobie zostawić. Pochodnia. Nie mam tu jakiegoś... A, bo tu jest korytarz.
Kurczę, nie, uważaj, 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 uważaj.
Jezu, o Boże, o Boże. Właśnie dostałam mini zawału.
One strasznie mocno biją.
Wiem. Spawner. Ty masz... Ja nie mam żadnego tego, ani drewna, ani...
Dobra, ja jej zablokowałem je.
Dark, nie pchaj mi się pod miecz. <laughs> Skrzynka.
Skrzynka. Dwa diamenty, diamentowy aks, to znaczy pickaxe.
O, to super. Masz tego, wziąłeś tego diamentowego? Będziesz mógł emeraldy wydobywać. A ja się zajmę węglem.
Mamy następne diamenty.
Tak?
Tak. A, emeraldy, racja.
Węgiel, węgiel, węgiel. Węgiel.
Węgiel ci kurczę.
Co?
Uważaj. Ach.
Creeper? <laughs> Skąd ich tu jest tyle?
Całe szczęście nie wybuchł diamentu. Nie, a te potwory się mnożą jak królik.
No naprawdę.
No. Mamy slimebale i mamy mycelium.
Ale ja ci powiem, to jest nic, znaczy się nic. Jak ja grałam z Eleanor Sarem na tej mapce Maze Survival, Jezus Maria. Przecież tego się przejść nie dało. Ja nie wiem, kto to wymyślił. Przecież przez pierwsze 3 odcinki nie zdołali nic zrobić na tej mapie.
O. Zabieramy skrzynki? Chyba tak.
No, możemy zabrać.
Bo będziemy mieć do magazynu.
Okej. Jak wybudujemy ten dom, to pod tym domem... <gasps> Diamenty!
Diamenty, jaj! Czekaj, to trzeba troszeczkę rozkopać. Czy pod spodem nie ma...
Ty mi się lubisz pchać pod narzędzia. <laughs>
Przepraszam, przepraszam.
No, na tej wyspie to jest trochę niebezpieczne. Ile tu jest węgla, jejku!
Zdecydowanie tak. Aha.
Nienawidzę kopać kamiennym kilofem. To tak długo trwa. <laughs>
To znaczy mi jakoś nie przeszkadza. Chociaż oczywiście wolę żelazne i zawsze jak mam tylko możliwość, to sobie robię tylko żelazne, ale...
Cóż, ja tam lubię diamentowe. <laughs>
<laughs> Nie, ja diamentowych nie zużywam za bardzo na takie kopanie sobie randomowe.
Dobra, czy ta ścieżka z węgla dokądś prowadzi, <laughs> czy nie?
Nie wiem, ale węgiel nam się przyda, także zbieramy. Bez dyskusji zbieramy.
No, zbieram, zbieram. Ojejku, zaraz się chyba do ciebie dokopię.
<laughs> Daj na to wyspę.
Powiedz mi, w jakim stylu ten domek wybudować? Takim drewnianym? Chyba się do ciebie dokopałam.
Tak, dokopałaś się. Wiesz co, chyba...
Drewniany zwykły, czy taki bardziej nowoczesny, czy jaki? W sumie drewniany też może być nowoczesny.
No może. Zależy wszystko od tego designu.
Dobra, się kombinuję.
No wiesz co, nie wiem.
Powiedz mi, skąd myśmy przyszli? Bo ja i moja orientacja w terenie jest naprawdę bardzo zła.
Z góry.
Mhm. Gdzie ja mam?
Zamurowałem cię. <laughs>
Dziękuję. <laughs> Tory też? Aha, my musimy tą rozjezdnię potem zrobić. Masz rację, zabieraj tory.
Zabieram, zabieram. W ogóle mamy zdobyć albo stworzyć to trochę torów, więc...
Tak?
Tak.
Jestem na krańcu wyspy i nic tu nie ma. <laughs>
Wiem, gdzie poszłaś.
Idę.
Tutaj jest, docieramy do krówek już.
Tak? O. <clears throat> Przepraszam.
W porządku.
Lasiem?
A ty to się nie pchasz pod narzędzia.
Oj tam.
Oj tam, oj tam.
<laughs> Wiesz co, ja rozwalę ten spawner. Poczekaj, ja się tam dostanę od dołu i ja go rozwalę.
A wiesz co, ale... A wiesz co? Bo my mamy...
No.
Wojownik. Zabezpiecz spawner, znajdź spawner na potworów agresywnych w innym miejscu niż dungeon. My znaleźliśmy już pełno tych na innym, a na dungeonie nie zabezpieczyliśmy jeszcze.
Aha, to jest inny level, tak?
Tak.
<clears throat> O, ma to moje gardło.
Ojej.
Ojej, przepraszam. <laughs>
Zabiję tę krowę.
<gasps> Patty, ty sieroto! <laughs>
Co zrobiłaś?
No... Jezu! Nic. <laughs>
Nie przyznasz się oczywiście.
Po prostu jestem sierota.
O, nie jesteś.
No, wielka sierota. No czemu? Ach, och, och, och. Gdzie jest ten spawner?
A.
Dobra, nieważne.
Nie udał ci się podkopać.
Nie.
O.
<laughs> Darki, gdzie jesteś?
Zbieram węgiel przy drugim spawnerze. Nie kopać pod sobą.
Aha, a mi się skończył kilof.
Ojej, dobra, to wiesz co.
Kurczę, muszę zrobić. Nie mam workbencha. Czekaj, gdzie jest nasz workbench? Gdzie jest wyjście? <laughs>
Moment, ja ci mogę, wiesz co, tak.
Tam już jest ciemno? O. Dobra. Gdzie jest ten workbench? Gdzie ja jestem? <laughs>
Gdzie ty jesteś?
Nie, serio, gdzie ja jestem?
Wiem, gdzie jesteś. Wiem, gdzie jesteś, bo widzę twój nick.
Widzę wyjście. Chyba to jest chyba wyjście. To jest chyba wyjście. Nie, to nie jest wyjście, ale gdzieś tu chyba ono jest. Tu jest wyjście. No, głupie pajęczyny.
No.
Krówki! Postaw się. Dobra. I tu gdzieś był workbench. Tu jest workbench. Super, nie mam patyków. Super, coś mnie bije.
Ja mam patyki.
Ach. A, ginę.
Ojej, czekaj, czekaj, idę do ciebie.
Oj, pół serduszka nie żyje.
O.
O. Któryś z moich widzów zadeklarował się, że zrobi zrzutkę na mój komputer. <laughs>
O, jak miło.
Bo chce zobaczyć moje zmagania na modach.
Aż! Tak, pająki, oczywiście, będą...
No.
Nie. Pełno pająków.
Czy wystarczy, jeśli ja się położę? Nie wystarczy, nie?
Nie, musimy oboje się położyć.
Albo...
Niestety. Ale dobra, czekaj, ja... Chuj, kurcze. Klipery.
Tam gdzieś mógłbyś mnie na górze, jak wyjdziesz, to pozbierać.
Tam. Jak cię znajdę.
Jak mnie znajdziesz.
A ja tutaj sam się zmagam, to znaczy wiesz, walczę o życie. <laughs>
Pójdę ci zaraz pomóc, tylko zrobię sobie mieczyk i...
Dobra, już chyba wiem, gdzie się Nie, nie, nie wiem, gdzie się wysypałaś.
Tak na rogu bardziej.
A, dobra, już widzę, już widzę. A, wiesz co, nie dam rady cię zebrać całej.
Czemu?
Bo ja mam pełny ekwipunek już.
To chodź, prześpimy się i pójdę tam.
Jak przebiegnę obok creepera, który mnie nie zabije i nie wybuchnie i nie tego, to...
To będzie okej. <laughs>
Dobra, nie, wybuch, ale mnie nie zabił. Trzeba będzie lepiej oświetlić tę okolicę.
Tak. Trzeba będzie.
No i mam pół serduszka, nie, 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 nie.
Idę do ciebie, idę do ciebie, idę, idę, idę.
Aaaa. Dobra, jestem.
Czekaj, tylko dobiję go i...
Dobra, chodź, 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 Patty.
Idę.
Czekaj, położyłem się na twoim miejscu. <laughs> Już lepiej.
Ty, niedobry ty. <laughs>
<laughs>
Jesteś za długi. Nogi ci wystają spoza łóżka.
No bo ja wysoki jestem. <laughs>
Ile masz wzrostu?
1,65 m w kapeluszu.
<laughs>
Ale tutaj jestem przynajmniej wysoki. Całe 1,70 m chyba. Czekaj, zostawię może te rzeczy, które zebrałem.
Mówię.
<laughs> Byłoby dobrze.
Dobra, tam jest creeper. Czy uda mi się obok niego przebiegnąć, żeby nie rozwalił mostu? Udało mi się? Chyba mi się udało. Chyba, chyba. Szkielet! Spadaj! Dobra, moje rzeczy. Gdzieś jeszcze się rozbiłam. Czy to wszystko? A, chyba to wszystko. Dobra, ja mam pochodnie, ja pooświetlam tą wyspę. Ładnie sobie tutaj pobiegam z pochodniami.
Ja do ciebie już idę za sekundę.
Okej.
Wiesz co, chyba nie będę marnować kilofa diamentowego, tylko wezmę sobie żelazny zrobię.
Ja też sobie zrobiłam żelazny, zrobiłam sobie mieczyk żelazny.
Dobry motyw. Też sobie zrobię.
Wiem. <laughs>
<laughs>
To są dwa spawnery krów, czy jeden? Dwa są.
Dwa są chyba.
Dobra, czy ja to pooświetlałam tak w miarę, czy to tak jeszcze nie w miarę jest? Pochodnie mi się kończą, ojoj!
Ojej.
<gasps> Dark, czy ty wziąłeś węgiel, który mi wypadł? Powiedz, że go wziąłeś.
Wziąłem chyba.
O Jezu, dobra. Już myślałam, że spadł. To przynieś go, bo ja pochodni nie mam.
Dobra, to ja od razu zrobię trochę pochodni.
No okej.
To jest krówka. Krówka robi mu. Trzeci spawner. Trzy nie, to jest drugi, dobra.
Z kim ja nagrywam?
<laughs> No przepraszam, nie musisz.
Ale ja nie narzekam. Ja się tylko tak zastanawiam, wiesz, głośno myślę.
<laughs> No idziesz?
Idę, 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 moment.
Idziesz?
Idę.
Idziesz?
Patty.
<laughs> No co?
No nic.
No to idziesz czy nie?
To idę, idę.
<laughs>
Dam ci tyle pochodni.
Dziękuję. Uuu, prawie dwa staki. Jej, przegoniłam cię.
To chyba moja sprawka, tak. Ta dziura.
<laughs>
Ta dziura to chyba była moja sprawka.
Słucham?
Tamta dalsza, tamta, o.
Ta? Tutaj? Tam jest jakaś dziura? Która dziura?
Tak.
Tam jest jakaś dziura? Aha.
A możliwe, że przebiegłaś i nawet nie zauważyłaś. <laughs> Tak, to jest tak jak w logice kreskówek.
<laughs> Możliwe.
Spadasz dopiero wtedy, kiedy zauważysz, że nie ma pod tobą podłogi.
Tak, w tym strusie pędzi wiatrze. Nie, co ja mówię, struś pędzi wiatr? To? Czy nie on?
Chyba tak.
Z tym kojotem. Oj, tam to zawsze były prawa fizyki wszelkie łamane.
Ale nie tylko tam, to jest ogólna zasada, wiesz, kreskówek wszelakich. Może nie wszystkich, bo było kilka takich bardziej realistycznych, ale mimo wszystko.
Jest tu coś? No.
Ta z serii minęło już 26 minut, a my dalej łazimy po jaskini zamiast zrobić to, co zaplanowaliśmy.
Już 26 minut.
Tak.
Tam coś też jest. Skrzynka!
Oj, oj, zabieramy wszystko.
Spawner potworów jest w skrzynce. <laughs>
Zabieramy. Psst. Nie wiem po co nam, ale zabieramy.
Okej. Dobra, to kończymy odcinek. <gasps> Diaksy!
Uuu, to nie, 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 nie. Po wykopaniu diaksów dopiero.
Ile, ale to nie, może skończmy i najwyżej drugi odcinek też nagramy tutaj. Tu jest diament, widzisz? Tu, tu, tu. I tam jest jakoś głębokie coś tam jest.
Ojej, bardzo głębokie coś. Ojej, szkielet.
Ojej.
Uważaj.
Jeszcze głębiej. Muszę coś zjeść. Bo mi się życie nie regeneruje.
Emeraldy.
Emeraldów to tu jest mnóstwo.
A, kurczę, myślałem, że go zabiję. Ech.
Dobra, przynajmniej nam drogę otworzył. Koniec? Czy coś tu jeszcze jest? Koniec.
Dobra, chyba my się pożegnamy.
Tak, i myślę, że my sobie to może po odcinku wykopiemy, bo tu już chyba nic nie ma. Nie będziemy pokazywać, jak surowce kopiemy, nie? Nie.
<laughs> No raczej nie.
No. To się żegnamy ładnie.
Tak jest.
Tak? F5? <laughs>
F5. Może wyjdziesz ze mnie.
Przepraszam.
Będziesz tak w dziurze siedzieć?
Tak, tak pod tobą. Wiesz, jak fajnie to wygląda teraz? <laughs>
Można i tak.
No, to się żegnaj. <laughs>
To ty się teraz żegnasz.
Ja się żegnam?
Tak, ja zaczynałem, że ty się żegnasz.
Okej. Tak więc odcinek 6 dobiegł końca. Nie zrobiliśmy nic z tego, co zaplanowaliśmy, że zrobimy.
Ale było fajnie.
<laughs> Ale tak, było fajnie. Powybuchaliśmy, poginęliśmy i było okej. Tak więc na dzisiaj to tyle i widzimy się w odcinku 7.
Do zobaczenia, cześć.
Pa!